Hej, a z tej strony Elek, to jest ponownie Five Nights at Freddy's Help Wanted, Curse of Dreadbear. E, ja chciałem spróbować zrobić znowu to, ten, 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 ten dziki, ten, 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 ten easter egg, że tam ten Dreadbear wyskakuje, ale ja nie mam pojęcia, jak to zrobić, bo trzeba się tu gdzieś patrzeć podobno, podobno na te światła i one się robią fioletowe w pewnym momencie i nagle bam, on tam stoi, ale mi to nie działa. Mi to nie działa za cholerę. So, jest kilka rzeczy, które pominąłem. Ostatnio się źle czułem i to był bardzo krótki odcinek, za co przepraszam. Ale Pirate Ride ma w sobie coś więcej niż sama ta minigierka. Ona była dla mnie bardzo confusing, bo była dziwna. Corn Maze jest podobno dziki as fuck. Dreadbear jest teraz blokowany. Noc trzecia. Mamy co robić. Więc przejdźmy się może najpierw Pirate Ride i spróbujmy zrobić to inaczej, ale nie pamiętam, co tam trzeba było do końca zrobić. Chyba trzeba było... Nie pamiętam, postrzelać w tablicę wyników? Nie jestem pewien, co trzeba było zrobić. Spróbujemy zrobić cokolwiek, bo wiem, że jest tego więcej, ale nie wiem do końca co. Wiem, że są inne ścieżki i tyle. Zesrałem się go.
Welcome aboard Captain Foxy's Pirate Adventure!
O, jeszcze się ładuje wszystko. Hej, hej, dude!
You can help me with this here adventure by shooting the target with that there hand cannon. Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker.
No, coś tam kliknąłem.
For your safety, keep your hands inside the ride at all times, or you'll end up like...
O, to nie jest za przyjemne uczucie. Ale...
Ahoy!
Be, teraz się boję, gdzie ja pojadę, jeżeli ja dobrze kliknąłem.
Sail for freighter!
O ile dobrze kliknąłem. No! Dude!
Yar!
Yar!
Fire in the hole!
O, pominąłem typa.
Happy birthday!
Happy birthday! W ogóle jak szybko wracam głową, to ten
Now, let's see how you did.
trzy na sześć zrobiłem, ale mogłem zrobić więcej. To nie jest to! Była ta sama ścieżka, więc wiem, że... Okej. Okay. Ja, ja mam czuję determinację, że ja muszę coś w tym poziomie znaleźć i dopiero ruszymy dalej, więc dajcie mi chwilę, ja tu jeszcze wrócę i popróbuję, ale... Nie jest to najprzyjemniejsze doświadczenie, bo jak to jedzie, a ty stoisz w miejscu, to to jest takie... Ła, no żygnę.
This be no normal storm. It be the Kraken!
Co jest grane? Co ten helpy?
W którą stronę ma pokazywać? W lewo czy w prawo? Tu nie byłem. Tu nie byłem. Helpy pokazuje, w którą stronę jechać. Wybieram kierunek torów. To jest F NAF dwa. To jest F NAF dwa. Hej. Blisko? Close. Zamknij. Ha. Blisko. Ło, ło! Nie, nie, nie! Ziom. O, brada. O, brada, I am pinned here. O, brada. F NAF dwa? I ci typiarze tutaj? Co? What? Ja wie... Okej. Mogłem się domyślić od razu, że ta minigierka to nie jest jakaś taka byle jaka sobie, bo that's fucking stupid, brada. To by było głupie, jakby to była taka pusta minigra, ale niektórzy do tego wejdą i to zostaną w pizdu, bo to jest tak niekomfortowe jeżdżenie w tym. Więc kinda rozumiem, żeby nikt tego nie znalazł, bo mi by się nie chciało, gdybym nie usłyszał, że coś tu jest więcej, ale... Yikes, dude. Yikes, dude. Czyli szukać Helpiego. Wow. Okej. Pa- muszę zapamiętać główną drogę, jak leci i wskazywać Helpiego w przeciwną stronę od tej, do której chciałem jechać, żeby odkryć nowe tereny, tak?
Pirates! Scallywag.
Okej.
Up here.
No, klikaj! Klikaj to! Go, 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 go!
Sail.
O, nie dałem rady! Come on!
The real treasure was friendship all along.
Tego jest więcej, prawda?
Day.
Tego tu jest więcej, prawda? Ja cały czas widzę kątem oka jakieś właśnie takie pokoje, jak widziałem przedtem.
Now, let's see how you did.
Ke? That's fucking weird, dude! Ale coś widzę ciągle kątem oka, bo... Co? What? Bo kątem oka widać, ta gra ma bardzo agresywne usuwanie tam rzeczy z tła.
Żeby nie musiał silnik renderować i żeby gra chodziła płynnie. To jest bardzo często spotkane w grach, szczególnie na V R, ale jak mam twarz, broń przed twarzą, to to też działa, patrzcie, nie wiem, czy wy to widzicie. Mogę zobaczyć większość pozio- wie-, wiele poziomów z daleka. Ale nie widzę nic niesamowitego. Znowu jedziemy tutaj. Czy to jest ten jedyny teren, czy coś tu jest na rzeczy? Coś tu jest ostro na rzeczy. Ja nie wiem jeszcze co, ale coś jest. Um, ale Zez! Nie ma noska Freddy'ego, co jest grane? Okej. O, stary. <laughs> Niezła niespodzianka. Zajebista. Przecież nie, nie do końca tak wyglądała lokacja z F NAF dwa. To przez tę broń naprawdę mogę widzieć więcej poziomu. Co jest grane? That's fucked up. No nie, kliknęło mi bez A. O! What? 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 Okej, mam dość, mam dość. Mam dość tego poziomu. That's enough. Menu, bye bye.
Festive Halloween Games add-on, which has absolutely.
Corn maze. Zobaczmy corn maze. Chociaż maze wygląda jak, jak labirynt, po którym musimy się poruszyć. Nie przeczytałem <laughs> instrukcji. What? Um. Okej, przeczytamy instrukcję następnym razem, ja się podrapię po oku. Um. Czy ja mogę się ruszać? O nie. O nie, mogę się ruszać. Mam się ruszać po labiryncie, co? O nie, będę żygał. Nie za dużo tych gier tutaj na to. What? What? Nie rozumiem. Ke? Przestań, przestań. What? Ja chyba nie rozumiem. On tu biegnie. He's so cute! I'm dead.
Yikes! A ja się chowam, bo to jest to miejsce, w którym ja przyszedłem. Nie patrzę przez to, tylko ja się chowam za tymi... Oh! Oh, I'm dead. Yikes. Eee... Wiecie co? Chyba sobie na razie dam, dam spokój z tymi poziomami odchodzenia czy coś, bo to jest... O Jezu, żygać mi się chce, naprawdę. Paskudne. Um, to, to nie jest za dobra rzecz na V R, akurat, akurat mi się kliknęło menu. Myślę, że to tknę następnym razem, razem z tamtym. Um, spróbuję jeszcze tknąć e, Dreadbeara. Zobaczymy to, zobaczymy, jak to wygląda. Ale... Mm. Pobierz i zwolnij. Press and hold spust. Wciskać przyciski. Pobierz i zwolnij. Pobierz i zwolnij.
Welcome back to Research and Development.
What?
Today, we are using science to pervert the mysteries of life and reanimate the inanimate. To begin, it is customary for the creator to give a melodramatic speech.
What?
Go on, I'll wait.
Uh,
All done? Good job. Now let's wake our little experiment with a controlled shock. Turn the crank to lower the platform, then throw the switch.
lower the platform? Ah. <laughs> Oh, holy shit. That's cool. O nie, ja go będę, ja go będę operował. Oh no! Oh no! Weźcie go da- weźcie go dalej! O nie. Aj.
Throw the switch.
Ej, Yikes. Yikes. Siedź, nie ruszaj się.
It's alive, but lacking the necessary control module, namely the brain. So let's calibrate one.
Eee.
Use the laboratory tools to adjust the brain's vital characteristics. Use the blueprints as a guide for matching the correct colors, size, and neurofeedback loop.
E, blueprint.
When you are satisfied, carefully place the brain in the creature's animatronic head cavity.
Blueprint! Blue, blue, blueprint. Blueprint. Nie wiem, gdzie jest blueprint. Blueprint, blueprint. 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 Eee, nie, blue, blueprint.
Blueprint, ja nie rozumiem. A jaki blueprint? Ale ja nie widzę. Gdzie jest blueprint? Nie! Zdechnę! I'm gonna die! Oj, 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 on jest duży, he's a big one. No, on jest taki, o, ogromny, to, to taki, to wiecie, no nie, że taki malutki, on jest, on jest a big boy. Huge motherfucker. A, czy mam się tam wracać do tyłu?
Welcome back to Research and Development.
Okej, dobra, okej, okej. Shut up, shut it, shut it.
Today, we are using science.
O co chodzi? O, ja mam to pokolorować, co? No nie! Czy że jestem Dalton? Czy że jestem Dalton? O nie! Oh no, they didn't. Prawie Dalton, ale ciężko jest widzieć kolory w tym, naprawdę. Um, to tutaj? Czy to tutaj? To tutaj. Yy, yikes. Powiedziałem, że to tu. To tu. I to tu. Nie wiem, o co chodzi. Chyba jest okej. Jeszcze mnie nie zeżarł. A ja coś zjebałem. Typie. Ja naprawdę nie jestem za dobry w duże świecące kolory. Jakby ja, ja, nie, ja nie jestem może jakoś bardzo daltonistą, ale czy można go gdzieś przytkać?
Welcome back to Research and Development. Today, again, it is customary for the creator to give a melodramatic speech. Go on, I'll wait.
Penis! Naprawdę mam problemy z tymi kolorami, nie osądzajcie mnie. Ho, Dalton, ha, zabawne kurwa. Pomocy? Help.
Okej, jest na dziewiątce. Bo chyba tak miało być. Dobra. Dopasujemy to jakoś. Chyba jest okej. Plop. Trzymaj! Może będzie okej. Chyba jest źle. Ja nie wiem. Co do... Kuźwa. Czuję się trochę bezradny, bo faktycznie mam problem z kolorami, a one są jeszcze... Nie wiem, może wy to będziecie na ekranie widzieć lepiej, ale ja widzę u siebie takie, wiecie, świecące, neonowe kolory, które są tak jasne, że ja nie wiem, jaki to jest kolor. Ciemniejszy kolor łatwiej mi jest ustalić, ale tak jasne? A fucking damn it, bro! Tyle, to tyle na dzisiejszy odcinek, nagram więcej następnym razem, zostało mi jeszcze dużo poziomów, może ktoś podpowie, co zrobić z tymi dwoma, ja nie wiem. Sorry za mało satysfakcjonujący odcinek, kolejny drugi z rzędu. Postaram się, żeby następny był bardziej wow, mega i w ogóle tego, tego. No. Dzięki, trzymajcie się, see you next time. Na razie.